Dowód na to, że energii nie oszukasz. Um, musisz wiedzieć, że ja jestem totalną zodiakarą. I kiedy spotkam kogoś, kto otwarcie o tym rozmawia, to po prostu jaram się na maksa. No i tutaj będzie krótka historyjka z podróży na wieczór panieński, na który ostatnio jechałam, P K S-em. Otóż idę sobie na przystanek autobusowy, czekam i nagle podchodzi do mnie jakaś dziewczyna, mm, zagaduje, jest pełna w ogóle takiej świeżości, takiego entuzjazmu i dla mnie to było takie wow, bo z reguły to ja zagaduję obcych ludzi, ja ich um, tutaj pytam o wszystko. E, no i ja jestem taka komunikatywna, zresztą mój znak zodiaku zobowiązuje. E, no i idąc dalej, no ona mi zagadała, fajne flow, złapałyśmy po prostu e, mega, mega się dogadywałyśmy. Koniec końców weszłyśmy razem do P K S-u, um, usiadłyśmy koło siebie, e, ona jechała już z powrotem do siebie, do domu, e, do miejsca, gdzie ja jechałam de facto. No i tak się nam skumały tematy, że okazało się, że my obie jesteśmy takie wysokoświadomościowe, że wierzymy właśnie w horoskopy, no i zaczęłyśmy się o siebie, o siebie pytać, w sensie ona w sumie zaczęła mnie o to pytać. No i dlaczego mówię, że energii nie oszukasz? No właśnie dlatego. Okazało się, że ona ma słoneczko we lwie, ascendent w skorpionie i księżyc w, w, w wodniku, tak. I dlaczego o tym mówię? No dlatego, że no, nie mogło być inaczej. Jak ja ją zobaczyłam, to po prostu ona była tak pewna siebie, normalnie kipiała tą pewnością siebie, w ogóle była wystrojona, widać było, że lubi błyszczeć, była ognista, komunikatywna, więc ja już wiedziałam, że to będzie ogień na, a, ogień na maksa, przepraszam. Więc no ten lew no totalnie mi się z tym potwierdził, tak? Um, ascendent, czyli to, jak ją widzą ludzie, ona jest skorpionem. No skorpion ma to do siebie, że jest intensywny, że lubi wchodzić w zakamarki ukryte, lubi dotykać tajemnic, no po prostu taka intensywność i tajemniczość to po prostu domena skorpionów. No i ona co? No to ona zaczęła się mnie pytać o mój znak zodiaku, to ona zaczęła tematy właśnie takie o rozwoju duchowym. To ona zaczęła o tym wszystkim mówić, dlatego po prostu ja się podjarałam tym, że swój trafił na swego i się fajnie skumałyśmy. Ale też było widać po jej ubiorze, że ona jest mega intensywna, że po prostu, o Jezu, jej pole było maksymalnie intensywne, tak? Dlatego mnie tak do niej przyciągnęło. No i księżyc w wodniku. Ona przyjechała do mojego miasta na Paradę Równości. No i nie mogło być inaczej, dlatego że księżyc mówi o twojej emocjonalności, o tym, co jest wewnętrznie dla ciebie ważne, ukryte dla być może świata. No i wodnik to jest rebeliant, to jest buntownik, wodnik to